Es tut mir unendlich leid, dass wir dieses Vertrauen enttäuscht haben. Ich entschuldige mich in aller Form bei unseren Kunden, bei den Behörden und der gesamten Öffentlichkeit für das Fehlverhalten.
And in my German words, we have totally screwed up.
A myślałem, że Volkswagen to będzie solidna firma. Byłem trochę przeciwny kupna tego samochodu ze względu na jego cenę. Trochę wyrywała z kapci, ale pomyślałem, no rodzina jest, samochód trzeba dobry kupić, będzie nam służył latami. Przy normalnej jeździe do pracy i z powrotem paliwo kosztuje dwadzieścia pięć funtów tygodniowo. sto funtów, jeśli pomnożymy to razy cztery, czyli na cały miesiąc. Razy dwanaście, czyli dwanaście miesięcy, to będzie tysiąc dwieście funtów. Przy tym, co już wydaliśmy, gdzie mamy auto dwa lata, to jest dwa tysiące czterysta funtów za sam rok. Za samą jazdę do pracy i z powrotem. To jest Lidia i nasz samochód. Volkswagen oczywiście, Volkswagen Golf. Pierwsze auto, jakie mieliśmy, ale bardzo się z niego cieszyliśmy. A tutaj przytulaski. Niestety skrzynia biegów się psuła, więc trzeba było zamienić na Citroena. Kacper, jego pierwsze auto to był Passat, ten Passat. A to mojego brata. Mieliśmy zamiłowanie do Passatu przez naszego ojca. Ojciec w pracy miał Passata i tak się wszystko zaczęło. To jest mój Passat, a to jacyś tam koledzy. Volkswagen nauczył mnie niemieckiej precyzji. Czy Volkswagen, montując te urządzenia w silnikach, które spowodują, że będziemy myśleli, że samochód spala mniej, wiedział tak naprawdę, co się stanie? Czy w ogóle ludzie, którzy stoją na wysoko na stanowiskach, zdawali sobie sprawę z tego, że coś takiego wyjdzie na jaw? Te auta, które tu teraz widzicie, są piękne. To jest niemiecka precyzja, niemiecki samochód z niemieckim silnikiem. To powinno chodzić, to powinno działać, to powinno nie kłamać przede wszystkim. Spójrzcie na te ceny. Te ceny przecież okrutnie drogie samochody, za które można by było tak naprawdę dom kupić. A teraz co? Czy Volkswagen tak naprawdę zmniejszy i zmieni to wszystko? Czy zmniejszy ceny? Jestem bardzo ciekaw. Ale czy tak naprawdę mnie to dotyczy? Tego ja nie wiem, ale poszedłem na chwilę zobaczyć, ile jestem w stanie policzyć samochodów przez około minutę. Spójrzcie sami.
trzynaście aut w około minuty. To całkiem nieźle. Dosyć sporo ludzi będzie prosiło o reklamację z Volkswagena. Czy Volkswagen da radę sobie z tym podołać? Tego nie wiem. Wiem tylko jedno. Nieładnie Volkswagen. Oj, nieładnie.